Nie sądziłam, że Basia aż tak szybko odejdzie, tak? Pełna życia, wigoru, bardzo dużej pozytywnej energii.
Bo ostatnio dowiedzieliśmy się, że pani przyjaciółka zmarła. Co pani poczuła, kiedy dowiedziała się o śmierci?
No może przyjaciółka za dużo powiedziana, ale to był doskonały towarzysz podróży mojej życiowej, Basia. No co możemy czuć po utracie kogoś bliskiego? No, czujemy smutek i pustkę. Nie da się czuć radości, tak? Ani żadnej ulgi, <laughs> no bo to w ogóle przeczy wszystkiemu. No, może pierwszy moment to było niedowierzanie, jak się dowiedziałam, bo co, no bo nie sądziłam, że Basia aż tak szybko odejdzie, tak? Pełna życia, wigoru, bardzo dużej pozytywnej energii. I jakoś tak zgasła zbyt szybko, ale no, wielu ludzi odchodzi zbyt szybko. Musimy z tym się godzić, musimy z tym żyć. No iść dalej, życie mamy jedno, tak? I tak jak mówię, te osoby, które ja utraciłam, to były tak dobre, tak ciepłe, tak energiczne, że na pewno by nie chciały, żebym ja długo rozpamiętywała.
A czy jest faktycznie tak, że dobre osoby przyciągają dobre osoby?
Tak, tak, bo to jest energia. Wszystko, ludzie sobie to bagatelizują, ale po prostu wytwarzamy my w sobie energię, negatywną bądź pozytywną i to wszystko przyciągamy. Jeżeli jesteś nawet zwykłe złe nastawienie, to zaraz nam się wszystko